W małej miejscowości pod Tarnowem mieszkała Ewa ze swoim mężem, znanym w okolicy jako Szary. Naprawdę miał na imię Szymon, ale wszyscy wołali na niego Szary, podobno od koloru jego starych butów roboczych, które nigdy nie doczekały się wymiany. Szymon był prostym facetem, gospodarczym i praktycznym. Potrafił w ciągu dwóch dni postawić stodołę i w jeden wieczór wypić tyle, że rano sam siebie za to klał. Z nim można było rozmawiać o wszystkim, o traktorkach, lesie, a nawet o kobietach. Otwarcie i bez żadnych miejskich ceregieli. Pewnego sierpniowego wieczoru zebrali się u nich na podwórku. Ciepły letni wiatr niósł zapach siana i dymu z grilla. Żony krzątały się w kuchni, a oni z Szarym kroili wędlinę, nalewali domowej roboty nalewki i przekomarzali się, jak to zwykle bywa. W pewnym momencie nasz bohater zauważył, że Ewa, żona Szarego, ciągle na niego zerka. Nie wprost, raczej ukradkiem, ale trudno było oderwać wzrok. Jego własna żona, Ania, udawała, że nic nie widzi, ale czy naprawdę nic nie widziała? Wtem Szary klasnął w dłonie. No to co, idziemy do sauny. I tak gorąco, a jest jeszcze powód. W polskiej wsi sauna to coś więcej niż tylko miejsce do mycia, to klub, restauracja i konfesjonał w jednym. Poszli więc wszyscy razem. Sauna była solidna, z dębowymi ławami i zapachem żywicy. Przy wejściu stała wiadra z zimną wodą. Nasz bohater pomyślał, facet wie, jak się żyje, zasiedli, para zaczęła syczeć, a alkohol uderzył do głowy. Najpierw zwykłe rozmowy o życiu. Szary chwalił się nowym traktorkiem, a on śmiał się, że teraz będzie traktorzystą z prawdziwym pazurem. Żony chichotały, wymieniając między sobą porozumiewawcze spojrzenia. W pewnej chwili zauważył, że Ewa ma ręcznik zetuwający się z ramienia, a Szary widzi to, ale nie reaguje, jakby specjalnie dał jej swobodę. Słuchaj, mówi Szary, nasze nie są gorsze od nas. Myślimy, że ich nie widzimy, ale im jest goręcej niż nam. Ania zaczerwieniła się, Ewa się zaśmiała, a on sam uśmiechnął się, choć w środku poczuł dziwne ukłucie. Te słowa jakby uchyliły niewidzialne drzwi. Pili, pocili się, pili jeszcze. Gorąc walił po głowie, a samogon dolał oliwy do ognia. Nasz bohater złapał się na tym, że patrzy na Ewę dłużej niż powinien, na jej szyję, gdzie krople potu spływały po skórze. A przecież obok jest moja żona, pomyślał. Ale co gorsza, Ania też patrzyła na Szarego, zatrzymując wzrok na dłużej. On próbował rozładować napięcie żartem. No to co, baby, nie za gorąco wam? Może wrzucimy was do stawu? Ewa zaśmiała się głośno. A może to wy idźcie, a my jakoś tu sobie poradzimy.
Wszyscy się roześmiali, ale śmiech był jakiś ciężki, jakby każdy wiedział, że to nie do końca żart. Szary nagle powiedział, u nas w wiosce mówi się, że obca baba to słodki miód. On prychnął, udając, że zna te powiedzenia, ale wewnątrz coś mu zadrżało, jakby to nie była tylko zabawa, ale ostrzeżenie, gorąc, samogon, półmrok, te myśli mogą galopować jak konie. Kiedy wyszli na zewnątrz, mokrzy i czerwoni, noc pachniała sianem i rzeką. Żony chlapały ich zimną wodą, a on zrozumiał, że teraz już nic nie zatrzyma tego, co się zaczęło. Szary nalał jeszcze po kieliszku. Usiadli na ławie obok sauny, ich ciała parowały jak dym z ogniska. Żony usiadły obok, owinięte ręcznikami, ale ich oczy błyszczały, czy to od gorąca, czy od czegoś innego. Powiedz, Szary, a w waszym mieście jak jest? Chodzą do sauny, czy tylko pod prysznic? Zapytał nasz bohater. Jakiej sauny? Machnął ręką Szary. Tam wszystko na szybko, rano kawa, prysznic, do roboty. A tu dusza odpoczywa. Kropka. Dusza, mówisz? Uśmiechnął się z przekąsem. Sauna to właśnie dusza. Tu nie ma kłamstw, nie ma masek. Wszyscy jesteśmy tacy sami, spoceni, czerwoni, bez zbędnych ciuchów. Kropka. I wtedy zrozumieli, że to prawda. W saunie są wszyscy równi, a rozmowy stają się szczere. Druga tura pary była jeszcze bardziej intensywna. Ławeczki rozgrzały się tak, że bose stopy paliły jak na rozżarzonych węglach. Nasz bohater wziął wiadro i uderzył się witkami po plecach. Ania patrzyła na niego z uśmiechem, ale on zauważył, że nie patrzy na niego, tylko na Szarego. Ewa siedziała naprzeciwko, a ręcznik przesunął się tak, że przez parę można było zobaczyć coś, czego nie powinien był widzieć. Samogon zrobił swoje. Czuł się jak bohater i jednocześnie jak głupiec. W głowie kłębiła się myśl, a co by było, gdybyśmy się zamienili miejscami? Słuchajcie, powiedział Szary, opierając się na plecach, wciąż jesteśmy młodzi. Po co się kryć? Ewa zaśmiała się, młodzi? Przecież masz siwe włosy i brzuszek, a mówisz, że młodzi. Kropka. A w duszy nadal dwadzieścia, odparł Szary. Kropka. No to co my, baby, mówimy? Wtrąciła Ania. Kropka. Wam, dziewczyny, z wiekiem tylko ciekawiej, dodał nasz bohater, dolewając oliwy do ognia. Ewa spojrzała mu prosto w oczy, jakby rzucając wyzwanie. Szary zauważył to, ale tylko mruknął i zaczął smagać się witką. Rozmowy robiły się coraz śmielsze, śmiali się z wiosek plotek, kto kogo złapał na leśnych jagodach, kto z kim się umawiał. Ale w każdej żarcie było ziarnko prawdy. Powiedz, Szary, czy powierzyłbyś swoją żonę innemu? Zapytał nagle nasz bohater. Prawie się zakrztusił parą. Ania podniosła wzrok, Ewa zagryzła wargę. A ty? Spytał.
W saunie się ufa, uśmiechnął się Szary. Inaczej po co tu siedzieć nago i się nie bać, słowa zabrzmiały jak gwóźdź do trumny. Wszyscy ucichli, a para syczała głośniej. Wtedy Ewa wstała, podeszła do wiader i polała wodę na rozgrzane kamienie. Para otuliła ich białą mgłą i nasz bohater poczuł, że świat się zmienia. To już nie była zwykła sauna i zwykłe picie. Coś dojrzewało. Znów wyszli na zewnątrz, tym razem w czwórkę. Noc była lepka, a gwiazdy świeciły jasno. Szary wyciągnął ogórki, chleb i nalał jeszcze po kieliszku. Żony były blisko, ale jakby bliżej niż wcześniej. Ewa usiadła tuż przy nim, dotykając ramienia. Przypadek? Ania stanęła obok Szarego. No to co, chłopaki? Zapytała Ewa. Czemu cicho? W saunie gadaliśmy jak szaleni. Nasz bohater się uśmiechnął. A co, może potem wieś nas potępi? Nie powiemy nikomu, odpowiedziała, patrząc mu w oczy. Śmiech znowu zawisł w powietrzu, ale bez lekkości. Czuć było zapach jej skóry i oddechu. Wszystko się mieszało, samogon, para, noc, myśli. Szary powiedział nagle. W życiu trzeba wszystkiego spróbować, żeby potem nie żałować. Chciał zaprotestować, ale słowa ugrzęzły mu w gardle, bo wewnątrz czuł, że ma rację. Ania milczała, ale bawiła się brzegiem ręcznika. Ewa nie odsuwała się od niego. Szary patrzył na nich, jakby sprawdzał, czy podejmą wyzwanie. I wtedy go to uderzyło moment, w którym czuje się, że już nie ma odwrotu. Pili w milczeniu, każdy w swoich myślach, a w każdej z nich iskrzyło coś zakazanego i żywego. Kiedy weszli po raz trzeci do sauny, jego dawny entuzjazm gdzieś zniknął. Wszystko wokół wydawało się nierealne, jak w filmie. Patrzył na Ewę, potem na Anię i czuł, że w piersi nie buzował już tylko alkohol, ale oczekiwanie. Szary wziął witkę i przeszedł się po plecach Ani. Ona jęknęła, ale nie odsunęła się. On zaśmiał się, nie żałuj, mokarna jest. W środku czuł, jak zazdrość miesza się z podnieceniem. Zagrajmy w grę, zaproponowała nagle Ewa. Jaką grę? Spytał, choć już wiedział, że to coś innego niż zwykła rozrywka. Prosta, na rozbieranie. Nie mamy kart, ale możemy inaczej. Kto przegrywa w pytaniach, zdejmuje ręcznik. Ania zamarła, potem prychnęła. Zwariowałaś? A co w tym złego? Mrugnęła Ewa. Wszyscy swoi, a i tak gorąco. Szary od razu poparł. Trzeba się rozluźnić, nie jesteśmy już dziećmi. Starał się zachować powagę, ale w środku gotował się. Ania spojrzała na niego.
Jakby czekała na decyzję. Wzruszył ramionami. Czemu nie? Tak zaczęła się gra. Zadawali głupie pytania. Kto pił na lekcji? Szary przyznał się bez wahania. Kto całował się z cudzą? Ewa się zaśmiała. Było, minęło. Kropka. Z ręczników znikały kolejne kawałki. Najpierw ramię, potem kolano, w końcu dekolt. Czuł, jak sam robi się czerwony nie tylko od gorąca. Kiedy przyszła kolej na niego, Ewa zapytała nagle, a myślałeś kiedyś, jak to jest z inną kobietą? Zamarł. Ania spojrzała na niego intensywnie. Szary uśmiechnął się chytrze. Mógłby skłamać, ale język odmówił posłuszeństwa. Myślałem, wyznał. Kropka. No to zdejmuj, rzuciła Ewa. Zdjął ręcznik, został nagi, a powietrze jakby zgęstniało. Wszyscy patrzyli, a on czuł się jednocześnie potężny i bezbronny. Ania zacisnęła usta, a Szary położył jej rękę na ramieniu. Nie odepchnęła go. No to co, gramy dalej, powiedział. Ewa usiadła blisko niego, niemal przytulając się. Ciepło jej skóry przez parę paliło mocniej niż gorące kamienie. Wtedy zrozumiał, że to już nie zabawa, to próba. Nikt nie wypowiedział tego na głos, ale wszyscy wiedzieli, że balansują na krawędzi. Śmiech był inny, niski, chrapliwy. Zdania krótsze, spojrzenia dłuższe. Ewa sięgnęła, dotknęła jego nadgarstka, jakby przypadkiem. Ania spojrzała, ale milczała. W jej oczach była mieszanka zazdrości i ciekawości. Wyszli na zewnątrz. Noc była jeszcze głębsza, gwiazdy jaśniejsze. Zimne powietrze oplatało ich, a ich ciała wciąż płonęły. Usiedli na ławce, znów nalali sobie po kieliszku. Ewa lekko oparła się o niego. Czego się boimy? Zapytała cicho, niemal szeptem. Szary usłyszał i uśmiechnął się. No właśnie, czego? Ania odwróciła się, ale on zauważył, że jej palce drżą, trzymając szklankę. Wtedy Szary powiedział prosto. A może spróbujemy? Te słowa zawisły jak grzmot w czystą noc. Nikt nie odpowiedział od razu, ale w każdym sercu włączył się ten przełącznik. Patrzył na Ewę. W jej oczach widział, że jeśli teraz zrobi krok, nie będzie odwrotu. A w środku wszystko już płonęło. Strach i słodycz pragnienia. Szary nalał jeszcze raz, uniósł kieliszek. Za odwagę. Wypili. I od tego momentu wszystko potoczyło się tak szybko, że zatrzymać się już nie dało. Następnego ranka nasz bohater obudził się w półmroku pokoju, który pachniał sianem i drewnem. Promienie słońca wpadały przez szczeliny w okiennicy, oświetlając drobinki kurzu tańczące w powietrzu. Obok niego leżała Ewa, jej jasne włosy rozsypały się na poduszce, a jej skóra mieniła się delikatnym rumieńcem po nocy pełnej emocji. Jej usta były lekko rozchylone, jakby nadal szeptała tajemnicze słowa w snach. Serce biło mu mocniej, gdy odwrócił głowę i zobaczył Anię.
Leżała wtulona w Szymona, a jego ręka spoczywała na jej talii, jakby był tam gospodarzem, a nie tylko gościem. W tej chwili cały świat wydał mu się przewrócony do góry nogami i żona, z którą dzielił życie od lat, była blisko innego mężczyzny, a on nie potrafił ani się złościć, ani odejść. Mimo wszystko czuł, że to coś więcej niż tylko chwila słabości. Szary przeciągnął się leniwie, jak po ciężkim dniu pracy, i rzucił z uśmiechem. No to co, bohaterze, jeszcze żyjesz? Nasz bohater skinął głową, nie mogąc wydobyć z siebie słowa. Ania wstała cicho, owinęła się kocem i poszła do kuchni. Słychać było, jak nalewa wodę do czajnika, zwykły dźwięk, a jednak wszystko wydawało się nierealne. Ewa usiadła mu na kolanach, objęła szyję i zapytała miękko: czemu jesteś taki ponury? Przecież było dobrze, prawda? Wziął głęboki oddech. Było dobrze. Za dobrze, może. Za dużo. Kropka W powietrzu zawisła cisza, gęsta jak lipcowy mrok nad Wisłą. Wiedzieli, że po tej nocy nic nie będzie takie samo. Zebrali się potem wszyscy przy stole. W kuchni unosił się zapach ziemniaków i świeżego chleba, a rozmowy toczyły się jakby na pół gwizdka. Ania układała talerze bez słowa, a Ewa żartowała, udając, że nic się nie stało. Szymon stukał w kufle, nalewał kompot i udawał, że wszystko jest pod kontrolą. Nasz bohater próbował wplątać się w rozmowę o pogodzie, rybach i sąsiadach, ale każde słowo utknęło w gardle. Siedzieli przy jednym stole, a jednak byli już innymi ludźmi. Ania uniosła wzrok tylko raz, a w jej spojrzeniu nie było ani gniewu, ani żalu, raczej dziwna mieszanka obojętności i zmęczenia. Jakby mówiła, chciałeś, masz. Ale ja też coś wzięłam. Po śniadaniu rozeszli się do swoich zajęć. Szymon poszedł do stodoły, Ewa do ogrodu, a Ania wyszła nad studnię. Nasz bohater podążył za nią. Słuchaj, zaczął, przesadziliśmy tamtej nocy. Ania nie odwróciła się, tylko nabrała wody w wiadro i postawiła je na brzegu. H M? Zapytała. Zimno ci czy mnie? Zamilkł, bo nie potrafił odpowiedzieć. Obaj zrobili ten krok, a teraz musieli żyć z konsekwencjami. Spojrzała mu w oczy i powiedziała spokojnie. Nie wiem, co będzie dalej, ale wiem jedno, w tej nocy nie da się cofnąć. Chciał ją objęci, powiedzieć, że kocha i wszystko naprawią, ale słowa ugrzęzły w gardle, bo wiedział, że to niemożliwe. Otworzyli drzwi, których nie zamkną już nigdy. W tym momencie zawołała ich Ewa na obiad, jakby nic się nie wydarzyło. Szymon śmiał się, opowiadał zabawne historie, a nasz bohater siedział jak na szpilkach, bo wiedział, że to nie jest kaca ciała, ale kaca duszy. Po dwóch dniach wyjechali z wioski.
Samochód dudnił po żwirowej drodze, a w kabinie panowała cisza, która zagłuszała wszystko dookoła. Ania patrzyła w okno, nie odwracając głowy. On trzymał kierownicę i myślał, to droga do domu. Tylko gdzie ten dom teraz jest, chciał coś powiedzieć, choćby co za dzień, albo najważniejsze, że żywi i zdrowi. Ale każde słowo brzmiało głupio lub zdradziecko. Po powrocie rozpakowali torby i poszli w milczeniu do swoich pokoi. Wieczorem Ania podeszła do niego zaskakująco spokojnie. Nie będę robić awantur, powiedziała. Jestem dorosłą kobietą, ty dorosłym facetem. Wiemy, co się stało. Teraz pytanie, co dalej? Spojrzał na nią i zrozumiał, że nie zna odpowiedzi. Tak, kocha ją, ale tej nocy odkryli coś, czego lepiej by nigdy nie poznali. Położyli się do łóżka, ale między nimi była pustka, w którą można było się zapadać, a każdy oddech odbijał się echem. Potem nadeszły zwykłe dni, praca, zakupy, plotki o sąsiadach. Życie wróciło na swoje tory, ale czasem łapał spojrzenie Ani i wiedział, że ona też pamięta. Minął czas, a pytanie pozostało, czy to była tylko chwila słabości, czy może prawda o nich samych, wymienili się żonami w saunie i razem z tym wymienili coś więcej, coś, czego nie da się oddać. I teraz nie ma znaczenia, czy się wybaczą, czy nie. Ważne jest to, że po tym wszystkim będą zupełnie innymi ludźmi. Lecz kiedy myśleli, że wszystko się skończyło, na ich telefonie pojawiła się wiadomość z nieznanego numeru. Wiecie, że nie wszystko jeszcze zostało powiedziane. Spotkajmy się znów w saunie. Tym razem będzie inaczej. A w tle, gdzieś w cieniu, ktoś śmiał się cicho, jakby znał sekret, którego oni jeszcze nie odkryli. Wieczór znów zapadł nad małą wioską pod Tarnowem, ale tym razem atmosfera była cięższa niż zwykle. Nasz bohater wrócił do domu z pracy wcześniej niż zwykle, jeszcze roztrzęsiony po wiadomości, którą otrzymali kilka dni temu. Ania siedziała przy stole, jej twarz skrywała coś, czego nie potrafił rozszyfrować. Ewa i Szymon nie kontaktowali się z nimi od wyjazdu, a tajemnicza wiadomość wciąż krążyła w ich myślach, zaproszenie do sauny, które miało być początkiem czegoś nowego, albo końcem. Nasz bohater postanowił, że nie może tak dłużej żyć w zawieszeniu. Musimy to wyjaśnić, powiedział zdecydowanym głosem, choć wewnętrznie serce mu waliło jak młotem. Ania tylko skinęła głową, nie odrywając wzroku od filiżanki z herbatą. Następnego wieczoru spotkali się przy starej saunie na skraju wsi. Dym z paleniska unosił się leniwie, a zapach żywicy mieszał się z wilgotnym powietrzem. Ktoś już tam był. Gdy weszli do środka, zobaczyli siedzącego przy ławie mężczyznę o twarzy ukrytej w półmroku. Był to ktoś, kogo nikt z nich wcześniej nie znał, wysoki, wąsaty, z oczami błyszczącymi jak dwa kawałki bursztynu. Witajcie, powiedział z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Myśleliście, że to już koniec. To dopiero początek. Nasz bohater poczuł, jak w gardle zacięło mu się słowo. Ania ścisnęła jego dłoń, a Ewa i Szymon pojawili się nagle za ich plecami, jak cienie, które nie chciały odejść.
Co ty tu robisz? Zapytała Ewa, głos drżał lekko. Przyszedłem przypomnieć wam, że każdy sekret ma swoją cenę, odpowiedział tajemniczy mężczyzna. A wy właśnie ją zaczęliście płacić. Temperatura w saunie zdawała się rosnąć, choć ogień palił się już tylko w kominku. Para unosiła się gęsta, a ich oddechy mieszały się z ciężkim powietrzem. Szymon zaczął się śmiać nerwowo, próbując rozładować napięcie, ale wszyscy wiedzieli, że to nie będzie już tylko zwykła zabawa. No to co teraz? Znowu ta sauna? Może tym razem bez rozbierania? Rzucił nieśmiało nasz bohater, starając się choć trochę rozładować atmosferę. Mężczyzna uśmiechnął się szerzej. Nie, tym razem gra ma inne zasady. A wy musicie się przygotować na to, co was czeka. Ania spojrzała na niego z mieszanką ciekawości i strachu. Co masz na myśli? To, co zaczęliście, nie da się już zatrzymać, odparł. Ale jest coś, co możecie zdobyć albo stracić na zawsze. W tym momencie drzwi sauny zatrzasnęły się z hukiem, a światło zgasło. W mroku rozległ się cichy, złowieszczy śmiech, który przeniknął do kości. Czy jesteście gotowi? Zapytała tajemnicza postać, a jej głos rozbrzmiał jak echo dawno zapomnianej tajemnicy. Nasz bohater poczuł, jak serce bije mu tak mocno, że zdawało się, iż w każdej chwili wyskoczy z piersi. Wiedział, że to, co się zaczęło, zmieni ich życie na zawsze. Tym razem jednak nie chodziło już o chwilową rozrywkę czy pokusę, ale o coś znacznie poważniejszego, o prawdę, która może ich zniszczyć lub wyzwolić. I wtedy, w ciemnościach, rozbłysło światło nieoczekiwane i oślepiające, odsłaniając twarze, których nie spodziewali się zobaczyć. Ciemność w saunie ustąpiła miejsca nagłemu blaskowi, który oślepił wszystkich obecnych na kilka sekund. Kiedy ich oczy przyzwyczaiły się do światła, ujrzeli nieznanego mężczyznę w pełnym świetle. Był to starszy pan, z siwą brodą i przenikliwym spojrzeniem, które zdawało się docierać do najskrytszych zakamarków duszy. Miał na sobie starą, lnianą koszulę i spodnie, a na szyi zawieszony był drewniany krzyżyk, symbol, który w tych okolicach nosiło wielu, lecz nikt nie spodziewał się, że właśnie on pojawi się w takiej chwili. Kropka. Witajcie, zaczął spokojnym, ale stanowczym głosem. Nazywam się Wiktor. Jestem tym, który zna waszą historię, choć jeszcze jej nie powiedzieliście na głos. Nasz bohater poczuł, jak mięśnie się napinają, a serce bije coraz szybciej. Ania zacisnęła jego rękę, a spojrzenia wszystkich zwróciły się ku Wiktorowi. Ewa i Szymon nieco się cofnęli, jakby nagle uświadomili sobie, że nie wszystko jest pod ich kontrolą. Mów dalej, odważył się w końcu nasz bohater, choć w głosie słychać było drżenie. Wiktor uśmiechnął się lekko i kontynuował. To, co zaczęliście w tej saunie, to nie tylko gra, to otwarcie drzwi do świata, którego nie rozumiecie. Każdy gest, każde spojrzenie, każdy sekret, który wymieniliście, jest jak nić, która może was związać lub uwolnić. Ewa spojrzała na niego z niedowierzaniem. Co masz na myśli? Przyszliśmy tu, by się po prostu bawić i zapomnieć o codzienności.
I właśnie to zapomnienie otworzyło wam oczy na coś więcej, odpowiedział Wiktor. W waszej wsi są miejsca, których nie odwiedzacie, tajemnice, które skrywają wasze rodziny, a przede wszystkim wybory, które musicie podjąć, zanim będzie za późno. Szymon, dotąd pewny siebie, zaczął się niecierpliwić. A co jeśli nie chcemy niczego więcej? Po prostu wróćmy do normalnego życia. Normalność, odparł Wiktor, to tylko iluzja, zwłaszcza po tym, co przeżyliście. Teraz musicie zdecydować, czy podążycie za prawdą, czy zamknięcie oczy i udacie, że nic się nie stało. Napięcie w saunie sięgnęło zenitu. Para unosiła się gęsto, a ich oddechy mieszały się z ciężkim powietrzem. Nasz bohater poczuł, jak jego myśli wirują, a w głowie pojawiło się pytanie, które dotąd tłumił. Czy są gotowi na to, co może się ujawnić? Co z nami będzie, jeśli zdecydujemy się iść dalej? Zapytała Ania cicho, niemal szeptem. Wiktor spojrzał na nią z powagą. To podróż, która może odmienić wasze życie, albo zniszczyć. Ale nigdy nie będziecie już tacy sami. W tej chwili drzwi sauny ponownie zatrzasnęły się z hukiem, a światło zaczęło przygasać, pozostawiając ich w półmroku. W powietrzu rozbrzmiał cichy śmiech, który zdawał się pochodzić z głębi lasu, jak zapowiedź nadchodzącego niebezpieczeństwa. Nasz bohater poczuł, że stoi na rozdrożu, przed nim otwierały się dwie ścieżki. Jedna prowadziła do bezpieczeństwa i zapomnienia, druga do prawdy i nieznanego. I wtedy usłyszał, jak Wiktor mówi: czas wybrać, zanim wybierze was. Ciemność powoli spowiła saunę, a jedynie nikłe resztki rozgrzanych kamieni rzucały ciepłe, migotliwe światło na twarze zgromadzonych. Wiktor stał nieruchomo, jak strażnik ukrytej prawdy, a jego przenikliwe oczy zdawały się przenikać na wskroś każdego z nich. Nasz bohater poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach, choć powietrze było gorące i wilgotne. Wybrać, powtórzył cicho, jakby słowo to sam ważył na szali własnej duszy. Co jeśli prawda, do której nas prowadzisz, będzie boleć bardziej niż kiedykolwiek mogliśmy przypuszczać? Wiktor uśmiechnął się lekko, ale bez cienia rozbawienia. Ból jest ceną za poznanie samego siebie. Ale bez niego nie ma życia, jest tylko iluzja. Ewa przesunęła się bliżej naszego bohatera, jej spojrzenie pełne niepokoju i cichej odwagi. A jeśli zdecydujemy się iść tą nieznaną ścieżką, dokąd ona prowadzi? I czy wszyscy wyjdziemy z tego razem? Szymon zaciągnął się powietrzem, próbując odzyskać spokój. Chyba nie ma już odwrotu, skoro zaproszenie przyszło do nas wszystkich. Ania spojrzała mu w oczy, a w jej spojrzeniu pojawiła się determinacja, której wcześniej nie dostrzegł. Razem albo wcale. Wiktor skinął głową. Dobrze. W takim razie musicie przygotować się na to, co za chwilę nastąpi. Sauna nie jest już tylko miejscem odpoczynku. Teraz stanie się bramą. Zza drzwi dobiegł szelest liści i cichy szum wiatru, jakby las sam nabierał głębokiego oddechu. Para w saunie zaczęła gęstnieć, oplatając ich niczym niewidzialne nici przeznaczenia.
Zamknijcie oczy, polecił Wiktor. Poczujcie ten moment, poczujcie, że jesteście tu i teraz, ale także gdzieś indziej. Nasz bohater posłuchał, zamykając powieki. W ciemności usłyszał własny oddech, bicie serca i cichy, niemal nieuchwytny szept, który zdawał się wypływać z samej głębi ziemi. Nagle z jego wnętrza wypłynęła fala wspomnień, chwile szczęścia, zdrady, zazdrości i pożądania, które splatały się ze sobą w nieprzewidywalny wzór. Czuł, jak te emocje mieszają się z gorącym powietrzem sauny, tworząc intensywną mozaikę jego życia. Kiedy otworzył oczy, zobaczył, że wszyscy pozostali również są w transie, a ich twarze odbijały zarówno strach, jak i ciekawość. Wiktor stał przed nimi z uniesionymi rękami, jakby wyczarowywał coś niewidzialnego. Przed wami wybór wielu ścieżek, ale wszystkie prowadzą do jednej prawdy. Musicie odnaleźć ją sami, zanim ona odnajdzie was. Wtedy drzwi sauny otworzyły się powoli, a do środka wpadł chłodny powiew nocy, mieszając się z gorącem i parą. Na progu stała postać kobieta o długich, ciemnych włosach i oczach, które błyszczały tajemnicą. Jestem Marta, powiedziała cicho, i znam waszą historię lepiej, niż myślicie. Czas, byście poznali tę część prawdy, którą do tej pory ukrywaliście przed sobą i innymi. Nasz bohater poczuł, jak serce bije mu jeszcze szybciej, a tajemnica, która zaczęła się w saunie, właśnie wkroczyła na nowy, niebezpieczny poziom.